Mamy dzisiaj sto dni do maratonu, dwudziestego trzeciego kwietnia. Zapisy już trwają, już przekroczyliśmy półmetek, trzy i pół tysiąca zapisanych biegaczy i mam nadzieję, że ten limit, który jest wyznaczony, czyli sześć tysięcy, że tylu biegaczy wystartuje na krakowskim rynku. Bardzo się cieszę, że udaje nam się utrzymać ten rytm, czyli tą triadę, trzy biegi, biegi zupełnie różne, prawda, bo już wiemy, że dwudziestego czwartego września odbędzie się kochany przez biegaczy bieg Trzech Kopców i triadę kończy jak zwykle ósmego października w tym roku Królewski Półmaraton, dwadzieścia jeden kilometrów. Startujemy spod hali i meta na hali, co znowu, jak rozmawiamy z biegaczami, że wbiegnięcie na halę w tej glorii świateł i ten to jest następne przeżycie, dla którego warto przebyć te dwadzieścia jeden kilometrów.
W zeszłym roku wystawiliśmy trzy pakiety startowe do licytacji z numerem trzydzieści z okazji trzydziestolecia WOŚP-u i naprawdę biegacze pokazali, że im zależy i twardo do samego końca licytowali, więc w tym roku stwierdziliśmy, że powtórzymy tą akcję, tylko tym razem to jest numer jeden. Zwykle z jedynkami biegają właśnie ci najszybsi maratończycy, więc też mamy nadzieję, że znajdzie się grono takich biegaczy, którzy faktycznie będą chcieli z tą jedynką dumnie na piersi biec i, i pokonać dystans czy maratoński, czy właśnie trzynastu kilometrów biegu Trzech Kopców, czy dwudziestu jeden kilometrów półmaratonu. Od godziny dwunastej dzisiaj będzie można je znaleźć na stronie Z I S u, na stronie Cracovia Maratonu, natomiast aukcje są prowadzone przez też oficjalne aukcje WOŚP-u.
W ostatni weekend każdego miesiąca jest to z reguły tak zwany trening wyjazdowy. Spotykamy się na przykład w Lasku Wolskim, spotykamy się w Puszczy Niepołomickiej, po to tylko, żeby raz, że zmienić trochę dla głowy miejsce, w którym trenujemy, dwa, żeby wykonać trochę inną jednostkę treningową, przeważnie dłuższą. No i wiadomo, że w puszczy, po miękkim, po takich alejkach też pomierzonych, sprawdzonych można fajnie pobiegać, a z racji, że mamy się przygotować w tej pierwszej części do maratonu, no to tych kilometrów czasem trzeba około nawet trzydziestu, dwudziestu ośmiu, trzydziestu zrobić. Stąd też proponujemy takie rozwiązania naszym uczestnikom. czwartego lutego pierwszy trening, serdecznie zapraszamy. Też są to treningi dla wszystkich, nie tylko biegających Cracovia Maraton. Są też to treningi dla tych, którzy chcą rozpocząć bieganie. Też przede wszystkim takich zapraszamy, bo ci, co już biegają, to przychodzą, że tak to powiem, trochę wykonać tą ciężką pracę, ale bezpiecznie pod okiem trenera warto rozpocząć treningi, warto posłuchać, czy w dobrych butach biegamy, czy zwrócić jakąś uwagę na ubiór, na technikę biegu i do tego właśnie jesteśmy.